Hej kochani, tutaj Emcia, witam Was bardzo serdecznie na kanale Przyksiążki, a dzisiejszy odcinek to będzie unhaul, book unhaul. Jest to coś, na co wpadłam bardzo spontanicznie, że w ogóle coś takiego zrobię, to znaczy po prostu przygotowywałam gdzieś tam, ogarniałam swoją biblioteczkę pod to, żeby nagrać dla Was bookshelf tour, o który bardzo już długo mnie prosicie, <laughs> pytacie cały czas. On będzie, on naprawdę będzie, ja Wam obiecuję. Tylko po prostu potrzebuję do tego jakby mieć trochę więcej czasu, na przykład w jakiś weekend, żeby to faktycznie nagrać. No i też właśnie chciałam już poukładać te książki wszystkie jakby ładnie, żeby też to się jakoś tam prezentowało. No i jak to robiłam, był taki problem, tak, że te książki przestały się mieścić, więc uznałam, że może jest coś, co mi już na tej biblioteczce nie jest potrzebne, czego bym chciała się pozbyć i wytypowałam 15 takich pozycji, więc pomyślałam, że to jest na tyle duża liczba, że też fajnie byłoby Wam to pokazać w tym unhaulu, że jak potem będę nagrywała faktycznie bookshelf tour, pokazywała Wam wszystkie moje książki, a ktoś na przykład oglądał te poprzednie też filmy, to żeby wiedział, dlaczego niektóre pozycje już na tej półce nie stoją, co się z nimi stało. No i też jakby w opisie będzie link albo do Vinted, albo do OLX-a, albo i do tego, i do tego, czyli ogólnie do aplikacji, do platformy, gdzie będę wystawiała te książki. I jeszcze oczywiście sobie popatrzę, po ile te książki właśnie chodzą na tym OLX, na Vinted, ile też kosztują tak normalnie w jakichś księgarniach internetowych i na tej podstawie będę ustalać ich ceny, ale na tą chwilę myślę, że raczej cena żadnej książki nie będzie przekraczała 15 zł. Głównie tutaj są takie książki dla dzieci slash młodszej młodzieży, to tak jeszcze informacyjnie, ale też nie wszystkie. Więc tak, pierwszymi książkami są te dwie, czyli Szczypta magii oraz Odrobina czarów Michelle Harrison. Ja w ogóle kiedyś byłam zakochana w Szczypcie magii, potem już jakiś czas później wyszła Odrobina czarów, kiedy już byłam trochę starsza, kiedy ja już no nie do końca byłam targetem dla tej historii, ale wciąż pamiętam, że mi się i tak podobała i uważam, że to jest naprawdę dobra taka fantastyka właśnie dla takiej młodszej młodzieży, ale ja już do tych książek ani nie będę wracać, ani ich też no nie potrzebuję mieć, bo nie mam do nich aż takiego sentymentu jakiegoś szczególnego, więc pomyślałam, że czas, żeby poszły do jakiejś innej osoby. Niestety ta szczypta magii mi się dosyć mocno zdarła na grzbiecie, to złotko tutaj. Jeśli chodzi o Odrobinę czarów, to to już wygląda dużo lepiej, więc też to uwzględnię oczywiście w cenie tych książek, ale tutaj na szczęście na jakby okładce się nic nie stało, więc chociaż tyle. Następnie mam coś, co już Wam chyba pokazywałam przy okazji jakiegoś tam poprzedniego unhaulu, czyli to są dwa tomy serii Pożeracze Książek, Pożeracze Książek i Pożeracze Książek Złoty Szyfr. Ja mówiłam, że ja będę te książki czytać, chyba Wam też w jakimś filmie, ale ja tego nie zrobię prawdopodobnie, bo to jest w ogóle coś, co mnie już zupełnie nie interesuje. To są książki detektywistyczne dla osób w wieku, tak zakładam, nie wiem, 10-12 lat, czyli coś, co już w ogóle nie jest dla mnie, bo ja też nie przypadam jakoś bardzo za kryminałami, książkami detektywistycznymi, to znaczy czasami mam na nie ochotę, Agatha Christie czeka właśnie, aż będę miała na to ochotę, ale to nie jest jakiś mój ulubiony gatunek, no i też to nie są już książki za bardzo dla mojej grupy wiekowej, więc one też pójdą w świat. Ja już ich chyba nawet kiedyś wystawiałam i chyba się nie sprzedały. Nie wiem, zobaczymy, może tym razem mi się poszczęści, bo ja tych książek nie potrzebuję, lepiej, żeby ktoś, kogo mogą zainteresować, je sobie przeczytał. Następnie postanowiłam też sprzedać Klaudię Bianek, czyli Jedyne takie miejsce oraz Najcenniejszy podarunek, bo to nie są książki, które mi się jakoś szczególnie podobały, więc nie potrzebuję ich mieć. A też nie potrzebuję ich mieć, bo nie będę do nich wracać. To są raczej takie historie właśnie, no one nie zapadają w pamięć, więc teoretycznie po jakimś czasie, który by minął od ich przeczytania, mogłabym czytać je drugi raz, już nie pamiętając za bardzo fabuły, ale ja też raczej nie robię rereadów zbyt często i raczej robię reready książek, jeśli to są na przykład jakieś tam tomy wcześniejsze serii, do których wracam, albo moje ulubione książki, więc to w ogóle jakby one się nie mieszczą w żadnej z tych kategorii, także myślę, że też po prostu polecam sobie w świat. One są w ogóle w bardzo ładnym stanie, tak jak większość tych książek, więc myślę, że jak najbardziej ktoś będzie mógł się dalej nimi cieszyć. Potem mamy Sezon na czarownicę, czyli pierwszy tom serii Chilling Adventures of Sabrina, czyli książki na podstawie serialu Netflixa o tym samym tytule. Kolejną pozycją jest Zimowa Magia, czyli to jest taki zbiór zimowych opowiadań też dla takiej młodszej młodzieży, ale pamiętam ogólnie, że część z nich była napisana w taki sposób, żeby nadawała się nawet dla osób starszych, to znaczy tak też w wieku mniej więcej, nie wiem, 14 lat, coś takiego. I też książka sama w sobie, te opowiadania jakoś tam mi się mniej więcej podobały, wiadomo, niektóre bardziej, niektóre mniej, ale było tutaj sporo naprawdę fajnych. To są zasadniczo opowiadania w sensie no różnych autorów, ale między innymi jest tutaj na przykład Lauren St. John, czyli autorka książek o Catwolf, czyli to też są pozycje, które mi się kiedyś bardzo podobały, byłam ich dużą fanką. O, jest tutaj też na przykład opowiadanie Michelle Harrison, czyli autorki wcześniej pokazanej Wam Szczypty Magii i Odrobiny Czarów. Także też w ten sposób to wygląda. Ta książka też już raczej nie jest mi potrzebna do niczego. Kolejną pozycją jest Chłopiec, który latał, autorstwa Fleur Hitchcock. Coś takiego, nie wiem za bardzo, jak się wymawia to nazwisko. I to jest autorka takich książek detektywistycznych, kryminałów dla młodszej młodzieży, których też byłam kiedyś ogromną fanką i miałam chyba prawie wszystkie, z wyjątkiem jednej, te książki na półce. Kolejną pozycją, z którą już chyba przyszedł czas na rozstanie, jest Księżniczka Celestia i Lato Królewskich Fal. Ja jestem bardzo dużym fanem Kucyków Pony. To jest do tej pory chyba moja ulubiona bajka, ale chyba to nie jest już coś zupełnie dla mnie i coś mi potrzebnego. Potem mamy dwie książki, których już też chyba próbowałam się raz pozbyć. Ja widzę, że tutaj jakby jest problem z niektórymi książkami, że one bardzo mocno się mnie trzymają i nie chcą mnie opuścić najwyraźniej. I są to dwie książki autorstwa Charlotte Seeger, czyli My Secret YouTube Life i Follow Me Like Me. To są również pozycje dla młodszej młodzieży. Ta jest właśnie o dziewczynie, która była youtuberką, a ta jest o instagramerce. A nie, tutaj są dwie. To były dwie dziewczyny i no, w każdym razie one obie mają to wspólnego, że opowiadają o zagrożeniach płynących z właśnie internetu, z mediów społecznościowych, ale na jakby przykładach takich wydarzeń, które faktycznie są realne i mogłyby się zdarzyć i wynikają z jakichś tam niedopatrzeń naszych tutaj głównych bohaterek chyba i w tym, i w tym przypadku. Więc też to nie jest coś w stylu jakiejś takiej, nie wiem, lekcji prowadzonej przez 40-letniego nauczyciela, który w sumie o internecie wie tylko tyle, że korzysta z dziennika elektronicznego. Też bez obrazy dla 40-letnich nauczycieli, to nie o to mi też chodziło. W sensie niektórzy się pewnie znają na elektronice, ale ja jeszcze nie miałam chyba z takim do czynienia, ale wierzę, że oni gdzieś tam istnieją. W każdym razie to są tego typu książki, one też mi się bardzo podobały, one były naprawdę fajne i były takie też wartościowe. Kolejną pozycją jest Niepokorna Nika, czyli to jest taka książka również dla młodszej młodzieży i to jest coś, to nawet nie jest do końca książka, tylko coś bardziej w stylu takiego komiksu, ale też nie do końca, bo tutaj jest faktycznie jakiś tekst, więc to jest coś, co w ogóle ma bardzo taką przystępną formę. I to jest książka, która opowiada o dwóch dziewczynach, które są trochę takimi swoimi przeciwieństwami. Jedna ma taki problem, że jej słabo idzie w szkole, ale ma jakieś tam inne swoje zalety i zainteresowania, a druga właśnie jest taką prymuską, świetnie idzie w szkole, ale chce, żeby ludzie zobaczyli, że jest też czymś poza tym, że się dobrze uczy. Więc to też się wydaje taka tematyka raczej, że sporo osób jest w stanie się utożsamić z jedną albo z drugą tą postacią. Kolejną pozycją jest Z dala od siebie, czyli Mroczna Baśń i to jest retelling Krainy Lodu. Kiedyś właśnie byłam bardzo zafascynowana w ogóle tą serią książek, bo to były w tej właśnie serii były wydawane też retellingi innych popularnych bajek. Tam był chyba jeszcze Aladdin, Mała Syrenka, Pocahontas. Ja nie wiem, czy ja czytałam, szczerze mówiąc, coś więcej, z wyjątkiem tej jednej, ale jeśli nie, to na pewno miałam taki plan. Ogólnie bardzo mi się podoba to, jak te książki są wydane. One są naprawdę wydane prześlicznie. Podoba mi się to, że właśnie każda z nich jest czarna w tej serii i po prostu to, czym się różnią, to są te błyszczące elementy, które są w różnych kolorach w zależności od właśnie tej bajki. No tutaj mamy niebieski, wiecie, śnieg i tak dalej. Chyba tam w Aladynie był żółty, właśnie w nawiązaniu prawdopodobnie do lampy, więc też no design książek jest bardzo ładny. Ale to też jest coś raczej dla młodszej młodzieży i też już po prostu coś, co czytałam raz, no i nie będę czytać drugi raz. I już ostatnią pozycją jest Story of My Life. I to jest książka, która jest, szczerze mówiąc, bardzo dziwna. Mi to wygląda trochę na taki eksperyment wydawniczy. Jest to z wydawnictwa Young Adult, jest z grupy wydawniczej Foksal. To, o co chodzi w tej książce, to są takie jakieś historie, takie wpisy z jakiegoś tam Facebooka, Instagrama, czegoś tam, więc też to jest właśnie takie trochę śmieszne, że teoretycznie te wszystkie rzeczy totalnie można byłoby znaleźć w internecie, ale ktoś stworzył z nich książkę. No i może to, co je różni od szukania tego typu rzeczy w internecie, czy raczej natrafiania, bo nie wydaje mi się, żeby ktoś celowo czegoś takiego szukał, to jest to, że tutaj jest to w jakiś sposób wyselekcjonowane, ale to nie wpływa za bardzo na jakąś taką jakość tej książki, bo ona się bardzo szybko przeterminowuje, jak mam być szczera. Może ja jestem ślepa, ale nie jestem w stanie znaleźć w ogóle na tej takiej stronie redakcyjnej daty wydania tej książki, ale myślę, że ona jest tak okolic, ona ma już ze 2 lata, jak nie więcej, a jednak takie trendy internetowe, one się zmieniają czasami z miesiąca na miesiąc, więc podejrzewam, że za kilka lat już w ogóle ta książka przestanie być w jakiś sposób śmieszna, tylko stanie się bardziej taka cringe'owa, ale chyba jeszcze na razie to działa, bo jak tutaj widzę jakieś tam XD i tak dalej, to to jeszcze jest takie w miarę. No i tutaj zasadniczo są jakieś takie właśnie nastolatkowie śmieszkują sobie z różnych rzeczy ze swojego życia, opowiadają jakieś takie anegdotki, powiedzmy, ze swojego życia właśnie w ramach tych stories, czyli no to jest coś takiego jak współczesny biały wiersz, nie wiem, może. Ja zasadniczo nie używam za bardzo Facebooka, nie wiem, może na Facebooku faktycznie takie rzeczy się pojawiają, albo może to jest i Facebook, i Instagram, i coś tam jeszcze, tylko po prostu to zostało w takiej formie wszystko wydane, a normalnie to wyglądało inaczej. Nie wiem, bo nigdy się z taką formą rzeczy w internecie nie spotkałam, ale może faktycznie ja nie jestem jeszcze na tej stronie internetu. Mam wrażenie, że przedłużam ten film niepotrzebnie, także to już jest tyle, to są te wszystkie książki. Jeśli coś Was zainteresowało, to zapraszam Was do tych linków w opisie. Także tak, ja też zachęcam Was jak najbardziej do zrobienia porządków na swojej biblioteczce, bo ja jak tak sobie przejrzałam, to zauważyłam, że tu jest naprawdę trochę książek, które mi są już po prostu niepotrzebne, więc warto po prostu się ich gdzieś tam na bieżąco, myślę, pozbywać. Te, które już nas nie interesują, ich nie potrzebujemy, na rzecz jakichś ewentualnych nowych pozycji, które bardziej znajdują się w kręgu naszych zainteresowań. No i to by było tyle. Jeśli filmik Wam się spodobał, to zostawcie koniecznie łapkę w górę pod tym filmem. Subskrybujcie kanał na dole, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!